Balujesz do rana, dobra zabawa, nie przestawaj, dawaj, dawaj, balujesz do rana, twarz roześmiana, wszyscy razem, dawaj, dawaj.
Jak myślisz, dlaczego zostałeś wytypowany do tej kategorii?
Nie mam zielonego pojęcia.
Jaką imprezę wspominasz za najlepszą?
Najlepszą imprezą moją była studniówka.
Balujesz do rana, dziś pełna sala, lewa, prawa, dawaj, dawaj, balujesz do rana, głowa pijana.
Jak myślisz, dlaczego zostałaś wytypowana do tej kategorii?
Zostałam wytypowana, ponieważ świetnie bawiłam się na studniówce. Nieważne z kim, po prostu się bawiłam świetnie.
Jaką imprezę wspominasz za najlepszą?
No, myślę, że za najlepszą imprezę uważam właśnie studniówkę.
Dawaj, dawaj.